Witaj serdecznie. Pokażę Ci teraz, jak zrobić zakup w firmie MC Brilliant. Jak kupić diament, brylant, który pozwala nam otrzymać taki kamień i otrzymywać 20% albo 10% albo 1,67% miesięcznie w przeciągu 12 miesięcy, czyli w przeciągu roku. W naszym filmiku przedstawimy, jak kupić brylant, który daje nam 20% od kwoty zakupu miesięcznie w przeciągu roku. Dział Brylant Classic. Klikamy Szczegóły. Pokazują się nam teraz różne diamenty do wyboru. Najlepiej w tym dziale jest wybrać diament zaczynający się od $500. Dlaczego? Ponieważ 10, nie 10, a 20% z $500 to równo $100, a limit wypłat w MacrosCapital to $100. Czyli ty już po miesiącu będziesz mógł zrobić swoją pierwszą wypłatę. Natomiast gdy kupujesz tańszy kamień, na przykład za $499, ty tą wypłatę będziesz mógł zrobić dopiero, gdy miną 2 miesiące albo gdy otrzymasz jakąś prowizję od poleconego, aby było $100, które możesz wypłacić. A więc szukamy diamentu 500-dolarowego. Poszliśmy już dalej, tak? Tutaj już są droższe warianty. O, mamy tutaj $550. Wybierzemy $550. Klikamy na niego. Przedstawiają się nam detale, szczegóły tego diamentu. Otóż diamenty w dziale Classic otrzymują certyfikat od Instytutu Narodowego w Łotwie, Neutralnego Geologicznego Instytutu. Wybieramy sobie tutaj jego parametry, tak? Mamy jego kolor, mamy czystość tego diamentu, mamy diametry w milimetrach, mamy jego wysokość. Aby go zamówić, klikamy na dodaj do koszyka. Dodaliśmy go do koszyka. Teraz mamy kliknąć na koszyk, który znajduje się na samej górze strony.
O, właśnie tutaj to widzimy. Klikamy na koszyk. Widzimy, co znajduje się w koszyku, czyli diament, który sobie wybraliśmy. Jego cena 550 dolarów. Koszt towaru bez podatku 454 dolary przecinek 55 centów. Suma z podatkiem 550, a więc podatek to 95 dolarów. Podsumowanie 550 dolarów. Aby go kupić, klikamy ten przycisk. Tutaj wybieramy adres, na jaki ma być przysłany ten diament. Jeżeli taki, jaki podaliśmy podczas rejestracji, to nic nie zmieniamy. On jest tutaj na samej górze zapisany. Jeżeli inny, to klikamy tutaj i wypełniamy te pola. Jak wypełniamy pola? Pierwsze to jest kod pocztowy, drugie państwo, trzecie województwo, czwarte miejscowość, ulica, numer domu i telefon. Ja wybieram to, co podane było w rejestracji i przechodzimy dalej. Tutaj jest informacja o koszcie dostawy. Koszt dostawy do Polski to 15 dolarów. Zostanie on dodany do sumy diamentu, do jego ceny. Przechodzimy dalej. I tutaj wybieramy sposób opłaty. Albo przelew bankowy pierwszy, domyślnie jest on zaznaczony, albo procesor Perfect Money, albo system płatności OKPay. My wybieramy przelew bankowy. Jeżeli byśmy wybrali Perfect Money, klikamy tutaj kontynuuj i automatycznie zostaniemy przekierowani do systemu płatności Perfect Money. Tam wpisujemy swój login i hasło. Oczywiście na tym elektronicznym portfelu musimy mieć jakieś pieniądze już przelane. I tam automatycznie parę kroków i już jest opłacony diament. Podobnie jest z OKPay. My robimy przelew bankowy, klikamy dalej. Automatycznie pojawia się nam do pobrania w PDF-ie faktura za kupno tego diamentu. Właśnie ona jest tutaj podana. Można sobie przejrzeć wszystkie szczegóły tej transakcji, tak, wszystkie dane, to co podawane było wcześniej, to co czytałem. Możemy ją wydrukować, klikając na ten przycisk, będziemy mieli fakturę. A możemy zamknąć i później możemy pobrać sobie tą fakturę w swoim gabinecie. W tym momencie zrobiliśmy zakup, zamówienie. Musimy zrobić przelew ręcznie ze swojego banku na dane, jakie były podane w fakturze. Pokażę teraz tylko, gdzie można znaleźć to zamówienie.
Klikamy na nasz back office, na nasz gabinet. Zjeżdżamy troszkę niżej i na samym dole mamy tutaj moje zakupy. Brylant, który zamówiliśmy za 550 dolarów plus przesyłka, czyli 565 dolarów. Aby zobaczyć jego szczegóły, klikamy na ten obrazek, ikonę PDF-u. Możemy otworzyć sobie ten plik znowuż. Mamy tutaj dokładne szczegóły i bank, na jakiego adres mamy zrobić przelew, tak? Tutaj widzimy numer rachunku, o właśnie tutaj. Tutaj widzimy SWIFT kod, tutaj nazwę banku, adres banku i robimy przelew właśnie na ten adres. Przelew będzie zarejestrowany w zależności od tego, jak długo będzie on szedł. W przypadku przelewów SEPA, które są w Unii Europejskiej, szybkie przelewy, może to być nawet na drugi dzień przelewy w euro. Jeżeli ktoś nie wie, czy są przelewy SEPA, warto sobie wpisać w Google i poczytać, czym one są. Jeżeli normalnie w polskich złotych, używając tam kantora bankowego, robimy ten przelew, parę dni trzeba będzie poczekać, aż będzie ta opłata zarejestrowana u firmy i wtedy zostanie wysłany nam diament. A więc miłych zakupów, mam nadzieję, że film pomógł niektórym z Was.